Witam tutaj Chiro V3. Dzisiaj chciałem przedstawić Wam grę Botanicula. Jest to gra Amanita Studio. Amanita Studio jest to twórca takich gier jak Machinaria, Samaros chyba. Nie pamiętam dokładnie nazwy. No i właśnie Botanicula. Botanicula zachwyciła mnie swoją prostotą, jeżeli chodzi o właśnie sterowanie. To jest naprawdę coś super. No coś... Aha. Więc sterowanie jest naprawdę, naprawdę świetne. No i cała taka grafika jest na bardzo wysokim poziomie. Niby takie proste, a jednak trzeba naprawdę włożyć w to dużo pracy, żeby zrobić. Pominiemy wstęp. No, sterujemy za pomocą strzałek. Jest to gra przygodowa. Chodzimy tutaj taką jakby rodzinką, czy przyjaciółmi, nie wiem, jak to jest. Ale i rozwiązujemy zagadki. Zagadki, ekologiczne zagadki. Bardzo ciekawe. Dosyć wciągająca gra. No, to idziemy na dół jeszcze. No i ogólnie swoją ceną też zaskakuje. Można ją kupić teraz w Humble Bundle, które jest naprawdę bardzo tanie. No i oczywiście zwiększają się poziomy trudności tej całej gry. Chodzimy po jakichś drzewach. Tutaj na przykład trzeba zbierać takie piórka i wybieramy po prostu postać, która ma być tam, która ma to zrobić. Jakby mi się trafiło. I ominęła tą bakterię, zarazę, nie wiem, jak to nazwać. No. Muzyka w tej grze jest też świetna. Zaraz jest tutaj troszkę Dobrze, to idziemy dalej. Gra trudnością swoją w niektórych momentach naprawdę trzeba trochę pogłówkować, gdzie co trzeba zrobić. Ale mnie jeszcze nie znudziła, trochę w to grałem i jeszcze mnie nie znudziła. Ja myślę, że nie będę się tutaj za bardzo nad tą grą rozwodził, bo każdy, kto będzie chciał, może ją kupić za naprawdę bezcen. No, według mnie jest to świetna gra dla dzieci i też dla starszych, no. Nie, chociaż jest ten poziom trudności czasami, że trzeba myśleć, no nie wiem. No to by było chyba na tyle. Nie będę rozwiązywał tutaj wszystkich zagadek. Gra ekologiczna. Chodzi w większości o ekologię. Grafika jest, mnie po prostu zachwyca ta grafika, ta prostota tego wszystkiego. Rysowanie. No dobrze. To w takim razie na tym myślę, że zakończę. No i prosiłbym o opinię. Jak wam się podoba ta gra? Czy byście chcieli jeszcze coś zobaczyć? No to cześć.